Konie są wprowadzane już do maszyny startowej. Nagroda Kometa kategorii B. Wszedł już Millennium, wchodzi również Elmen. Waranio, wchodzą konie jak po sznurku. Teraz miejsce zajmuje jedyny pięciolatek w stawce Fiołek pod Tomaszem Dulem. Czekamy jeszcze na nerwowego Farah-Basketa. Ten koń w ubiegłym roku był trenowany we Wrocławiu, zmienił stajnię, w tej chwili jest trenowany przez panią Małgorzatę Łojek już w Warszawie. Na tym koniu pojedzie dżokej Grażyna Bartol, która pracowała w zimie z Farah Basketem, zna doskonale tego konia. I cała piątka zajęła już miejsca w maszynie startowej. Jest sygnał świetlny do startu i ruszyły. Przez moment prowadzi Millennium. Tempo jest wolne, nie ma specjalnie chętnego do objęcia prowadzenia. Millennium przed Elmenem, na trzeciej pozycji Waranio. Fiołek wycofał się na ostatnią pozycję. Czwarty galopuje w tej chwili lekko idący Farah-Basket. Millennium, Millennium, Elmen, Waranio to jest czołówka. Tempo nie jest rewelacyjnie mocne. Cały czas Millennium, Millennium przed Elmenem. Millennium, Elmen, Waranio, Farah-Basket, Fiołek. Taka kolejność ustaliła się już po starcie i taka jest utrzymywana tysiąc czterysta metrów przed celownikiem. Waranio minął jako pierwszy słupek dystansowy tysiąc czterysta metrów. Ciągle prowadzi na drugiej pozycji Elmen. Tempo chyba nieco wzrosło. Elmen jest posyłany przez dżokeja Szymczuka. Na trzeciej pozycji Waranio, dalej lekko idący, niosący się Farah-Basket i tuż obok niego wewnętrznym torem galopuje Fiołek. Ale ciągle pierwszy jest Millennium. Millennium do celownika pozostało jeszcze około tysiąca metrów. Konie weszły w zakręt. Millennium na drugiej pozycji, Elmen bez zmian na trzecią. Wychodzi w tej chwili Farah-Basket, ale jeszcze tam galopuje Waranio. Ostatni Fiołek galopuje jakieś trzy długości za Waranio, który w tej chwili się wycofał, a na prostą wyprowadzi Millennium przed Elmenem. Millennium, Elmen, Waranio, Fiołek. Farah-Basket ostatni, ale Millennium nie daje się i próbuje uciec rywalom. Millennium, Elmen, Millennium, Elmen. Tam przez moment był zamknięty Waranio.
Ale już znalazł miejsce do ataku, ale ciągle utrzymuje pierwsze miejsce Millennium. Millennium naciska go Elmen, ale nie daje rady. Millennium, Elmen, te dwa ogiery i one będą tylko walczyć o zwycięstwo. Millennium sto metrów przed celownikiem. Millennium, Elmen późno finiszuje Fiołek, tam Fiołek walczy o trzecie miejsce z Waranio. Wygrywa Millennium, drugi jest Elmen, trzecie miejsce tam łeb w łeb padły Waranio razem z Fiołkiem, ostatni Farah-Basket.